Witam wszystkich w kolejnym odcinku Twój jednoślad zanim zepsujesz. Dziś na podnośniku, jak widzicie, JUNAK M11, 125 cm3, dwucylindrowy, a co go boli, to za chwilę. Pojazd jest z przebiegiem 1400 km po serwisie. Klient nam zgłosił, nasz oczywiście wierny widz, to zaznaczam, że bardzo słaby jest ten silnik. Możesz robić normalnie. Próbując odpalić silnik, słyszymy taki dźwięk troszeczkę, jakby chciał odpalić, a nie mógł. Ssanie mamy włączone na maksimum, także jest wszystko ok. Wygląda mi na to, że silnik jakby nie miał kompresji, także przystąpimy do pomiaru ciśnienia i zobaczymy, co go dalej boli. Zdemontowaliśmy sobie już tutaj osłony świec i kabli świec zapłonowych. Wykręciliśmy świece. Przystąpimy teraz do pomiaru ciśnienia w cylindrach. Przypomnę, że jeszcze, że klient mi mówił, że to jest świeżo po serwisie, gdzie chyba pod koniec sezonu został zrobiony serwis. O i motocykl był odstawiony i po prostu od początku był jakiś słabawy, jakby mu mocy brakowało i drugą sprawą teraz jest to, że on teraz jakoś ciężko pali. Jak na mój gust to coś z tym silnikiem jest nie tędy. Zmierzymy teraz sobie ciśnienie w prawym cylindrze. Ja mam nadzieję, że to będzie widać. Manetka do maksa i kręcimy silnikiem, aż napompujemy pełny zawór. Widzimy, że tu jest jakieś 4 do 5 atmosfer, do 6, całkiem za mało, jeśli chodzi o taki silnik. Teraz przechodzimy do cylindra lewego. Tą samą czynność powtórzymy z lewym cylindrem. Tutaj już mamy ciśnienie wyższe, bo mamy prawie 6 atmosfer, więc jest tutaj troszeczkę wyższe o pół atmosfery, o jedną atmosferę jest wyższe ciśnienie, więc musimy sprawdzić sobie tutaj ustawienie zaworów, czy przypadkiem zawory nie są za bardzo zaciśnięte. Jak w większości przypadków przeczucie mnie nie myliło, nie ma z prawej strony praktycznie luzu zaworowego wyczuwalnego na rękę, który na odpowiednim, że tak powiem, parametrze ustawienia powinien być wyczuwalny. Tutaj jakiś minimalny luz jest, ale też do poprawy. Także podejrzewam, że pan serwisant, który pracuje w tym serwisie, który serwisował ten pojazd, w ogóle tutaj nie zaglądał, a trzeba to robić niestety przy każdym serwisie co 2000 km. Ustawimy zawory i sprawdzimy, czy silnik nam odpali.
Zawory będziemy regulowali przy pomocy klucza do regulacji zaworów, który jest również dostępny w naszym sklepie pod adresem sklep-części.pl w zakładce narzędzia. Także na pewno go tam znajdziecie, szczelinomierze i wszystkie potrzebne rzeczy do regulacji zaworów. Nie ma z tym problemu. Jak nie będzie, to zamówimy. Musicie pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, którą chcę powiedzieć, że czasem jest tak, że jest minimalny luz zaworowy, a jednak silnik ma słabszą kompresję. Skąd się to bierze? Bierze się to stąd, że z reguły ten luz taki powoduje tutaj, robi się na zaworze wylotowym, robią się spieki między gniazdem zaworowym a samym trzpieniem zaworu i zawór się po prostu nie domyka, a luz i tak mamy. Więc luz zaworowy musi być zawsze tak optymalnie według zaleceń producenta. Także przystąpimy tutaj do regulacji zaworów. Zauważyłem tutaj jeszcze jedną rzecz, że łańcuch rozrządu jest strasznie luźny. To jest nowy motocykl, z tej strony jest bardzo luźny, on powinien być napięty i na całym obwodzie nie powinien się luzować. Więc wykręciłem już tutaj sobie <clears throat> napinacz, który jest zakończony taką sprężyną. I spróbujemy go dopchać jeszcze. Ja wiem, że ta sprężyna powinna to sama wepchać, ale to nie zawsze tak jest, jakbyśmy chcieli. Więc możemy zawsze spróbować jeszcze o jeden ząbek napiąć ten napinacz i sprawdzić, czy ten rozrząd nam się tutaj bardziej naciągnie. Że luzu już tutaj nie ma, albo się skończył. O. Tak, spróbujemy teraz zakręcić kołem w drugą stronę. Już luz jest mniejszy. Wskoczył o jeden ząbek. O, luz już jest troszeczkę mniejszy, koło jest bardziej napięte. Już rozrząd nie będzie nam tutaj, że tak powiem, szalał. Ok. Jeszcze jedna rzecz, którą tutaj zauważyłem, nieprawidłowość, którą też powinien serwis na gwarancji, że tak powiem, przy serwisie wychwycić. Już mamy też drugą przyczynę, przez którą nie odpalał nam silnik. Jak widzicie, tu mamy dwa zawory ssania. Tu mamy z lewego gaźnika, tam mamy z prawego gaźnika. Jak widzicie, ten z prawego gaźnika otwiera się do maksa, a ten z lewego już nie, ponieważ ta śruba, która tutaj jest odpowiedzialna za to, żeby trzymała nam tą oś i podnosiła wszystko, jest luźna. Po prostu to nam tutaj wszystko, o, jak widzicie, chodzi. Musimy to dokręcić, spróbować i zobaczymy, czy będzie nam to pracowało. O, pokażę, o, widzicie, wszystko luźne. No niestety serwis jest do tego, tym bardziej gwarancyjny, żeby takie rzeczy wychwytywać. Mamy już dokręconą śrubę z ssania lewego gaźnika. Ostrości nam tu coś nie może złapać. O, teraz. Jak widzicie, już ssanie się prawie otwiera, ale nie do końca, ponieważ zakres działania tego ssania jest ograniczony, ponieważ linka ma za wielki luz. Widzicie? Teraz do końca się ssanie otwiera. Więc musimy skrócić troszeczkę tą linkę i wyregulować luz tego ssania, żeby mogło ręcznie się tutaj otwierać do końca.
Jak widać teraz pokażę Wam po skasowaniu luzów. Ssanie otwiera się całkiem na dwóch gaźnikach równocześnie. Nie powinno być już problemu z uruchomieniem silnika. Sprawdzimy zatem, jak to wygląda. Tylko trzeba sobie włączyć stacyjkę, nie? Tego to nikt nie powiedział. <laughs> Dobry jestem. Dobra, to uruchamiamy silnik. Bardzo ładnie. Teraz kwestia wolnych obrotów. Silnik bardzo ładnie pracuje. Sprawdzimy potem jeszcze zestrojenie gaźników, synchronizację. Sprawdzimy, jak to wygląda. Także zagrzejemy sobie silnik. Silnik mamy już ciepły. Jeszcze jeden mankament, który zauważyłem. No, firma Junak, to jest dokładnie Almot. Ja nie chciałbym tutaj negować nikogo, ale oni się uważają za to, że ich wyroby są bardzo dobre. Są może dobre, ale zobaczcie, no nie można wypuścić ze sklepu takiego pojazdu, gdzie linka sprzęgła jest niezabezpieczona. Po to mamy dwie nakrętki, żeby była jedna przed tutaj mocowaniem, a druga za, żeby je zakontrować. No, wiecie, no ja rozumiem, ale kupując motocykl za takie grube pieniądze, nie powinno mieć miejsca coś takiego. Także naprawimy to, poprawimy, a na przyszłość dla wszystkich serwisantów, którzy może zaczynają przygodę w serwisach, proponuję mieć oczy szeroko otwarte dookoła głowy, a nawet w dupie, jak to moja mama mówiła, żeby wszystko widzieć i wszystko zauważyć. No i między innymi usuwać takie niedociągnięcia, przez które można sobie narobić jakieś szkody, bo może linka wyskoczyć, wysunąć się, czy coś podobnego. Różnie to w życiu bywa, prawda? Przystąpimy za chwileczkę do sprawdzenia synchronizowania gaźników. Zobaczymy, jak wygląda sprawa tych gaźników. Urządzenie do synchronizacji gaźników mamy podpięte. Z lewej strony mamy zegar z prawego cylindra gaźnika, z prawej z lewego. Tak mi jakoś wyszło, więc podłączyłem. Uruchamiamy silnik. Jak widzicie, te wartości są nierówne. Powinny być na jednym poziomie. To znaczy, że jedna przepustnica jest troszeczkę bardziej otwarta od drugiej, więc trzeba to skorygować. Robimy tą śrubą to. Ja tego nie zrobię Wam na filmie, bo nie mam dzisiaj kamery, tylko telefonem nagrywam, więc tą śrubę, która tu jest między gaźnikami, trzeba ją po prostu albo odkręcić, albo dokręcić, żeby się wyrównały te dwa poziomy otwarcia przepustnicy. Gaźniki już zostały zsynchronizowane, teraz Wam pokażę, jak to prawidłowo wygląda. Prawidłowa wartość synchronizacji musi być równa.
Jak widzicie, oba zegary są na tym samym poziomie, więc mamy wszystko ok. Musicie pamiętać o tym, że nawet odchyłka o jedną kreskę tutaj ma bardzo wielkie znaczenie dla pracy silnika. Może nierówno chodzić, nierówno się rozpędzać, mieć nierównomierne wolne obroty, więc synchronizację zrobiliśmy. Możemy to wszystko poskładać w całość. No i myślę, że wszystko będzie ok. Sprawdzimy sobie potem jeszcze w etapie późniejszym, a to już nie będę nagrywał, jak wygląda skład mieszanki, jak świece wyglądają. Myślę, że ten poradnik Wam się będzie podobał. Jak chcecie, proszę łapki w górę, jak Wam się podobało, jak się nie podobało, w dół. Oczywiście. No i zapraszam na nasze forum, na stronę forum.sklep-części.pl. Pozdrawiam serdecznie.